Siemanko, jestem XJ-joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Returnal. Moi drodzy, jest to jeden z ostatnich odcinków, w którym moim celem jest znalezienie pozostałych trzech fragmentów oblicza słońca i poznanie prawdziwego zakończenia tej historii. Zerwanie pętli, no i oczywiście, wiadomo, uwolnienie się z tej planety. Moi drodzy, przepraszam was, jeżeli będę <laughs> trochę po prostu wyglądał jak tak bardzo lamersko, bo akurat tak się złożyło, że ostatni odcinek, który nagrywałem z Monsunem i później te pierwsze trzy klucze były na dzień przed premierą God of War Ragnarok. Zdążyłem splatynować God of War'a i teraz właśnie zabieram się do platynowania, do dokończenia Returnala. Mówiąc szczerze, trochę sobie pograłem, bo mimo wszystko, bo okazało się, że system nie zapisał mi postępów z poprzedniego rana. Jak widzicie, nawet też nie mam wszystkich ksenoglifów z pierwszej mapy, miałem 10 na 10, teraz ich po prostu nie mam. Nie miałem też oblicz słońc, więc no po prostu lecę. Mam nadzieję, że tutaj mi się wszystko teraz zapisze, że nie będę musiał później tego też dalej powtarzać. A więc ja wyciszę mikrofon i lecę na speedrunie, szukam tego oblicza oraz pozostałych dwóch.
Wait, że jak? Okej, od nowa. Albo nie, nie od nowa, tylko zacznę od punktu, w którym po prostu mi się nie udało. Widzimy się gdzieś tam na miejscu. No po prostu to mnie lekko zszokowało, że nagle tutaj się coś takiego wydarzyło. Okej, moi drodzy, jednak chyba znalazłem klucz. Moi drodzy, musicie znaleźć niebieskie drzwi, gdzie macie zasłon, gdzie macie właśnie jezioro czerwonej wody, macie blokadę zrywu. Hop, tutaj są zablokowane drzwi, ale przed zablokowanymi drzwiami, no, jest fragment. A więc, ojojoj, udaję się do lokacji numer 5 i tam rozpoczynam swoje poszukiwania. Właśnie, ojeny, rozpoczynam tam swoje poszukiwania fragmentu słońca. A więc, moi drodzy, jestem w pękniętych pustkowiach. <laughs> Wcześniej, no, musiałem zresetować cykl, gdyż na rozstaju poleciałem, pobiegłem w lewo, nie w prawo i od razu trafiłem do tych głębin. A to jest szósta lokacja. Chcę lecieć po kolei. W każdym razie... Co tutaj tak spada? To zawsze tak było. W każdym razie, moi drodzy, wyciszam, wiadomo. I lecę, pędzę, zapierdzielam, szukam piątego fragmentu oblicza słońca.
To było szybkie. <laughs> Powtarzamy. <laughs> Kurde, żem się wkopał. Ała. Podejście numer 2. Nie no, ta gra chyba sobie ze mnie żartuje. To jest po prostu jakaś porażka. Ta gra centralnie chce mnie upokorzyć. Poproszę o bardziej łaskawe RNG.
Moi drodzy, gra brutalnie pokazała mi, że no nie mam się tu co pokazywać bez ulepszeń. Ulepszyłem się, po czym stwierdziłem, że okej, przejdę za portal poza nagraniem, ale jeszcze z ciekawości sobie zobaczyłem, co znajdę za tymi drzwiami. Znalazłem artefakt. Oto jaki, zobaczcie sobie. Ale poszedłem też za bossa. Do miejsca, gdzie był boss. I co? Nawet w ogóle tej... Kuźwa, spadłem. Walczyć nie musiałem. Bo oczywiście tak. Hop, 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 hop. Fragment słońca. Skaczę do trzeciej lokacji. Aczkolwiek ubiorę to z dobrej broni. Dobrą bronią nie pogardzę. O, tak to ujmę. Nauczony doświadczeniem biegnę przed siebie, staram się, może nawet postaram się mimo wszystko dalej unikać walki na tyle, na ile jest to możliwe, ale najpierw sprawdzę miejsca, w których jest najbardziej bezpiecznie, czyli właśnie jakieś takie miejsca z bossami i tak dalej. Do zobaczonka po prostu, no okej, trzymajcie się za mnie kciuki, no, co mogę powiedzieć.
Uff.
I słońce naprawione.
Ostatni fragment słońca.
Muszę zabrać je do domu.
Ojeny, moi drodzy, nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. Chociaż z drugiej strony, kurde, teraz tak potężną broń musieć odstawić. Portale, ząbkowane pociski, fale, no po prostu. Kurczę, chciałbym mieć taką broń na kolejnym runie, w momencie, kiedy dojdzie do walki z bossem, bo tak, teraz resetuję cykl, idę do domu i muszę raz jeszcze pokonać bossa, ponieważ chodzi mi o ostatecznego bossa w grze, w bliźnie głębin, aby odblokować prawdziwe zakończenie. Muszę najzwyczajniej w świecie dotrzeć do domu. Znaczy do samochodu. A samochód jest za bossem. A więc, moi drodzy, widzimy się przy domu na ostatniej, mam nadzieję, że ostatniej sekwencji domowej. Tak więc jestem przy domu, dotarłem do domu. Zobaczmy
To będzie mój ostatni powrót.
właśnie, co mnie tutaj czeka.
Mamo, jestem w domu.
Cholera, Macek, który przed telewizorem wyleciał. Ona była w telewizorze. Cholera. W którą stronę? Fuck, mam iść tam, gdzie nigdy nie dotarłem. Czyli to małe dziecko, o ile się nie mylę, to też zawsze była Selena, czy jak ona tam się zwie, kurde, nawet nie pamiętam imienia głównej bohaterki. Wszystkie pomieszczenia otwarte. Okej, a, cały czas ta kostka. Cze. Znowu się rozpadniesz? Co z tobą jest nie tak, ty dziwaczna kostko? Co to jest? Coś jeszcze? Tak.
Czy ja to odpięłam?
Ten pasek! Tak, kiedyś jak była dzieckiem, dokładnie. Czyli Macek był jej, jest jej. Matka. Czyżby ta matka była astronautką? Cholera. Okej, za każdym razem graliśmy z Seleną. Malutką Selenką, która miała jakiś koszmar z astronautą. O cholera.
Żałuję tego, co się stało, ale zasłużyłaś na to.
Czyli to jej matka spowodowała wypadek, czy co?
Musimy zapomnieć, by pamiętać.
Wow.
Musimy odejść, by wrócić.
<laughs> Ale bo głębokie to jest, naprawdę. Takie proste.
Musimy umrzeć, by żyć.
Co? Wózek Aha. I tylko to jest tutaj.
Cały ten czas.
Tak, Selena. Wózek inwalidzki. Ten astronauta, czy co?
Czemu zdawałaś się tak groźna? Byłaś tylko pustą powłoką.
Siada na tym i co? Będzie sparaliżowana teraz? Ona? Ten przyjdzie astronauta i coś?
Obie byłyśmy zepsute.
Co? Okej. Matczyne grzechy. Ukończ wszystkie sekwencje domowe. Gdzie ja jestem? Gdzie ja siedzę? <gasps> Na tronie jakim? Przy tym domu. Tak czy siak. Ale co? Cóż? <gasps> Klucz! Z astronautą do samochodu. A cóż to jest za tajemniczy przedmiot? Okej. Dobrze więc, moi drodzy. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak wrócić. Nawet nie resetować cyklu, ale po prostu wrócić na start tej lokacji. Tak, teleportem nawet to zrobię. I zacząć się powoli wzmacniać. Moi drodzy, całą resztę zobaczycie w kolejnym już ostatnim odcinku z tej serii. Momencik, jak tutaj dotrzeć teraz do statku? Tędy. Tak? Tak. Jolo. Siema. Siema nara. Siema nara. Hop, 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 hop. Siema, siema nara, siema nara. A więc, moi drodzy, jeżeli jesteście ciekawi, jak tak naprawdę zakończy się ta gra, jakie jest prawdziwe zakończenie, jak wygląda zakończenie trzeciego aktu, koniecznie zostawcie suba z dzwoneczkiem, aby wiedzieć, kiedy ten odcinek się ukaże. Co za niespodzianka, będzie to jutro.
Moi drodzy, w tym odcinku postaram się też dołączyć moment, w którym zdobywam ostatni ksenoglif. Nie będę na nagraniu szukał wszystkich, bo i tak wiele już pominąłem w czasie gry z Monsunem. Zresztą jest to też wiele różnych takich losowych pomieszczeń. Klucz do samochodu, dokładnie. A więc na pewno wiele razy będę musiał powtarzać wszystkie lokacje, aby te ksenoglify... Tak, aby te ksenoglify zdobyć. Tak więc, moi drodzy, zostało zrobię jeszcze jedno trofeum, właśnie chyba codzienne wyzwanie. A więc, moi drodzy, zapraszam do śledzenia. No, zapraszam do oceny też tego materiału, do śledzenia na bieżąco serii Zagrajmy w God of War Ragnarok, którą obecnie publikuję, oraz do przejrzenia sobie pozostałych serii Zagrajmy, które już opublikowałem na swoim kanale, a także do śledzenia na bieżąco serii poradników Warframe, ponieważ gra regularnie dostaje nowe aktualizacje, a właśnie ja staram się też w miarę jak pojawia się nowa aktualizacja, dodawać materiały na swój kanał, tak abyście wy nawet po dłuższej przerwie wiedzieli, co was pominęło, co warto zrobić, w jakiej kolejności i tak dalej. Więc wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!